Z tej strony Laska Gaming, a to jest kolejny odcinek waszego ulubionego programu w internetach, czyli Zagubiony w internetach, gdzie po raz kolejny będziemy bronić granicy Arstoczki przed wszystkim zlem, które przychodzi z zachodu, wschodu, wszędzie. Każdy kraj, widzicie, kolejna złośliwość sąsiadów. Każdy kraj poluje na nasze dobra narodowie, a emigranty chcą się przeprowadzić do naszej pięknej ojczyzny miodem i mlekiem płynącej. Tak więc zapraszam, dzisiaj jest cholernie ciepło, ale moje stanowisko zobowiązuje, żeby ubierać się godnie i z klasą wypierdzielać wszystkich ludzi. Inspektorze, wprowadzono specjalny program azylu politycznego. Poszukujący azylu muszą mieć przy sobie ważne przyznanie azylu. Petenci dysponujący decyzją nie potrzebują zgody na wjazd ani karty informacyjnej. Nie podoba mi się to. Kolejne dokumenty do sprawdzenia. Jakie zakapiory. Bohater Arstoczki. Dobra, pewnie to ona będzie z tym azylem pieprzonym. Nie, dobra. Kobieta poradzina. 58, 58. Follower. Czy ma pani tyle wzrostu? Dane zgodny, Arstoczka, Paradzina chyba była w Arstoczce, ale sobie sprawdzimy. <clears throat> Przepraszam za mój głos, no ale miałem dość intensywny weekend. Paradzina, jest, wszystko się zgadza. A to wjeżdża pani. Proszę bardzo. Witamy w Arstoczce. Ku chwale Arstoczki, obywatelu. Następny. Co to za morda? Nie, nie przypomnę. O, ona ma azyl. Poszukuje azylu. Odciski palców trzeba ściągnąć. Kobieta Gloria. Dane zgodne. 12, 23, 84. Masyrowa Anna. Urodzona 62, 02, 23. 60 kilo, 60 kilo. Dane zgodne. Ojej, oj, oj, oj. Uznanie azylu. I co mam z panią zrobić, płynie? No dobra. Wydaje się wszystko w porządku. Ależ to nie wiadomo nigdy. Mam nadzieję, że tutaj sprawy mają się lepiej. U nas sprawy mają się najlepiej.
Życzę świetlanej przyszłości. Ten takie wygląda jak ten trochę, jak troszeczkę. Zamierzam dołączyć do żony. Dobra. Macie wszystkie dokumenty. Zaraz sprawdzimy, czy 82, 25, 84. O, jak mi przykro. Pana zgoda na wjazd to nie jest już taka, jak być. To pana żona jeszcze troszkę poczeka. Wcześniej nie było mnie po drodze. Czemu ja dam uznano? Nie, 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 nie. Co tu się pierdzieli? No. Dobra. Mam nadzieję, że już z powodem. Proszę wypierdzielać. O, dobrze. Oj, było blisko do pomyłki. To trzeba uważać na takie sprawunki. O, pan Brodacz. O kurde, czerwona pieczęć. Oczywiście mówię poważnie. Mam lepszą ofertę pracy w Imporem. Czerwona pieczęć i będę mógł zerwać kontrakt Arstoczce. 10 kredytów. Zobaczymy. Ja to nie jestem taki przekupny, jak to te wszystkie inne. Dobra, sprawdzamy. 26, 83, 83. Dobra, najpierw sprawdzimy zgodę na wjazd. Czy tu się wszystko zgadza? Mhm, dokładnie to chciałem sprawdzić. Lara C, 8, mężczyzna, Singleton, praca 2 miesiące, a na pan ile? Broda. Broda. Produkcja. 83. Wszystko się zgadza. Mogę pana wpuścić. <laughs> Wszystkie dokumenty się zgadzają. Proszę pracować dla Arstoczki. Bo może pan przejść. Ja nie jestem przekupny. Nie przyjmie pieniędzy. Może pan przejść, to pan pracujesz dla... Co to za dziadu? O kurde. Jaka facjato. Nie. Wschodnie Gersten. Dobrze. Mężczyzna. Omejorski Iwan. <clears throat> 100. A chyba pan jest wyższy. Nie, dane zgodne. 75. No. Wszystko się zgadza. Dziwny pan jesteś, takie jajogłowy. Niech żyje Arstoczka, dokładnie obywatelu. Czemu? Aha, data urodzenia. Fuck. Dobra. Nieważne. Pomyliłem się, bo to mnie takie patriotyczne.
Nie chcę twoich pierdół. Co mi co to dajesz? Poszło mnie z tym. Nie. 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 Jestem nieprzekupny. Petenci muszą być. Zgodę na wjazd. I to będzie powód. Nie. Wydupiaj. <laughs> Oszuści, kłamcy. Dobier to gówno. No, daję ci. Czemu nie bierzesz? No zabier pan. <laughs> Przepraszam, to było chamskie, ale sam mnie próbował przekupić. Nie chcę tego ścierwa. A ile mnie to dał? Nie chcę tego ścierwa, zabierzcie to. A do aresztu za próbę przekupstwa. Nie będę mu oddawał zegarka. Proszę to dać na biedne dzieci w Arstoczce. Dobra. 3 miesiące. 12, 29, 12. O, ma pani szczęście. Ostatni dzień. Proste włosy. Okej, to się chyba zgadza. Sousa Marcos. Dziwnie. 168, 72 kilo, 72 kilo. Proste włosy, odwiedziny miesiąc. Shingleton. Shingleton. Gdzie mam tą moją książeczkę? Tutaj. To jest Zjednoczona Federacja. Coś mi się nie podoba ta pieczęć. Sprawdzimy to. Paszport. Gdzie jest paszport? To dupa, to nie, dobra. Szybko, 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 szybko. Zjednoczona Federacja, Zjednoczona Federacja. O, Shingleton. Dobra. Myślę, że mogę panią wpuścić. Proszę się dobrze sprawować. Ku chwale Arstoczki. Dobra. Bierzcie ten syf. Czemu? Brak zgodności płeć. Gendery. Znowu ten genderyzm mnie. To przez tą... Co się dzieje? O fucking hell. Nie. O! O! Przez te genderyzmy wszystkie. Przez to ciepło, panie. Gendery mnie atakuje, o ciepło jest. Chciał mnie zabić. Co?
No nie mój zegarek. Adopcja siostrzenicy. Trzeba pomóc. Premia za celne oko. Panie, źle się dzieje. Ja się przepraszam za te pomyłki. Ale to genderyzm. Wszystko genderyzm. Jednośladem w mur, czyli kolejny incydent w Gestin. Ekstremiści rosną w siłę. Gerstin jest dla nich mekką. Dlaczego? Przecież jaką mekką? Ja ich wszystkich zabiję. Następnym razem będę strzelał. I to strzelał, żeby zabić. O, przychodzi ten znowu. Co jest? Na tym posterunku dzieje się więcej niż na wojnie. Walczyłem w Kolechi przez 5 lat. Jeśli myślicie, że w Arstoczce jest ciężko, to w Kolechi jest 10 razy gorzej. Nie winię ich za to, że chcą wrócić do domu. W każdym razie sobie radzicie, tak trzymać. Dobra, muszę otwierać moją budę, żeby zarobić, bo kolejny mam kolejną mordę do wyżywienia. Co ty? No panie, dokumenty! Dokumenty proszę. Gdzie jest zezwolenie na zjazd? Wjazd. Kurde. To mnie dawaj od razu, powinienem cię wyciepać. 12, 23, 84, 80. Imigracja na zawsze. O, już cię nie lubię, panie Nikolaj Pazier. Panie Nikolaj. Fotki się nie zgadza. Irokes. Jest Irokes. Mężczyzna. Shingenton. 54, 80. Imigracja na zawsze. 82. Dobra. Wpuszczam pana. Panie Pankur. Sprawujcie się dobrze. Oby mnie upomnienie nie przyszło do ciebie, bo cię znajdę i cię obetnę te włosiska. Nie, żaden z nich. Emigruję do Co tak wszyscy do Arstoczki migrują? Wiem, że kraj jest 22. 26. Wiem, że kraj jest piękny i wspaniały. Ale nie możemy chyba przejmować tyle. Bo nam się... Za co będą pracować nasi rodacy, jak będziemy przyjmować tyle? Korista city. Zobaczymy, czy takie koristy city będą. Konsity. Mapa. Korista city. Okej. Gdzie jest karta identyfikacyjna? 89 kilo, 89 kilo. Wąsy. Dobra. Czemu mnie się to włącza? Nie wiem dlaczego, ale... Idź pan ku chwale Arstoczki, sprawujcie się dobrze, obywatelu. Witamy w naszym kraju miodem i mlekiem płynącym. Co to za jakaś podejrzana morda? Ale nie, tutaj nie ma takich. Pamiętacie mnie? Do boju kozaki. Daję ci ten świetny praporczyk.
Mówiłem o tym trenerowi. Bardzo się wściekł. Mówi, że nie przyniosę go z powrotem, to stracę miejsce z przodu naszego autobusu. Wszystkie miejsca są dobre, te z przodu są najlepsze. Co wy na to? Nie! Poradzina. Hase Filipe. To się wszystko zgadza. Nie mogę ci oddać proporczyka. Mój jest. Dałeś mi go. Nie. Proszę wyjść. Nie oddam go. Aresztujemy. Jest mój. Jest mój. Dałeś mi go. Jest mój. I ja go nie oddam. To nie ma takiej opcji. Dałeś mi proporczyk? O, co to za jakiś szpytna. No, o nie. Kolechia Arstoczka. Hans Wagner. Mężczyzna w skale. Muszę zobaczyć na tą pieczątkę. Czy to takie jest w ogóle? No chyba się zgadza. Dane zgodne. Dyplomatyczne. Mężczyzna. To jest mężczyzna, bo to nie wiadomo w tych genderyzmach wszystkich. No nie wiem, no nie ma się do czego przyczepić. Obstrian. Kolechia i Arstoczki. Dobra, jedziesz pan. Panie dyplomata. Ku chwale Arstoczki. O, tu takie dziadu. Zamierzam odwiedzić przyjaciół długość pobytu. Dokumenty! Što czego ty nie rozumie? Gdzie jest karta identyfikacyjna? To wypierdzielaj pan w podskokach, proszę. Won. Ja pieniądze zostawił. Paszło mnie z tym. O, Mietek. Żebyś mnie tu... Mietek, ty mnie nie oszuka teraz. Rewizja. Nie chcę cię oglądać nago, ale muszę. Zobaczymy, co ty tam chowa. O. Jak to sprawdzić?
Nie wiem, jak to sprawdzić, ale pan nie wjeżdżasz. Mietek, nie tym razem. Dobry z ciebie chłop, tak sobie myślę, że to niedobrze dla mnie. No, <laughs> raz mi oszukałeś, Mietek. O Jezusie. Zamierzam... To gdzie jest kod? Dokumenty! <sighs> Czemu nie wystawiacie swoich dokumentów? Przepraszam za mój strój, no musiałem niestety zejść na chwilę z posterunku. Wiem, że to jest niedopuszczalnie. Ale no... Sprawy państwowe, niecierpiące zwłoki, to jeszcze na sam koniec odcinka, no. Proszę państwa, ale jeszcze babkę Что ty mnie wygląda podejrzanie? Что ty mnie wygląda podejrzanie? 50. Przemycik mały tutaj wiedzę. Rewizja. Poglądamy sobie stare babki, ale to... I co? Co to jest? Granaty. Areszt. Właśnie jak to sprawdzić? Zasady. Jak to... Mam jakoś tak zrobić? Czy jak to? Podstawowe zasady. Nie wiem. Stanowisko pracy? Nie. No bo tak? Brak powiązań. No, ale chcę ją aresztować. To jest terrorysta, ja nie wiem, jak aresztować. Dobra, to po prostu jej nie wpuścimy. <laughs> Wykurdzieli. Panie terrorysto. Proszę wypierdzielać. No i kolejny dzień za nami. O! Oszczędności swoje... Uuu. Jest dostępny tańszy lokal kategorii C8. Czy myśmy nie byli w C8? Dobra, nieważne. A ja się z wami żegnam. Przepraszam za tą przerwę i małe problemy techniczne. Ale próbuję ogarnąć niektóre rzeczy i... No niestety, tak czasem bywa. A wy subskrybujcie, lajkujcie, polecajcie znajomym, jeżeli podobał ci się ten odcinek serii Paper Please. Zobacz poprzednie albo inne produkcje, które stworzyłem. A ja się z wami żegnam. Ku chwale Arstoczki!